I ten kij ma dwa końce, bo mamy ludzi wykluczonych informatycznie z różnych powodów. Napis był taki: nie drukujemy wyników badań. No i co zrobiłam? Zadzwoniłam do dyrektora tego obiektu i powiedziałam, że to jest łamanie praw pacjenta, że traktują tak, a nie inaczej wykluczonych cyfrowo i tak być nie może. Natomiast druga część to jest ta, gdzie sztuczna inteligencja wyprzedza nasze możliwości i gdzie nigdy tego nie dogonimy. I musimy to wypośrodkować w sposób korzystny dla systemu, pacjenta, ale głównie kosztów, jakie są związane z całą opieką zdrowotną.
I jak to możemy zrobić? Czy, no, bo to jest taki początek tej drogi, prawda? Na razie się nie mówi o tym, żeby to jakoś uregulować. Poczucie.
Bardzo złote, ja byłam na sesji z prezesem Kamsoftu Kamińskim i on powiedział mądre słowa. Zanim zaczniemy korzystać ze sztucznej inteligencji, systemów informatycznych, to musimy posprzątać podwórko, do którego chcemy to wprowadzić. Bo jeśli wprowadzimy do systemów bałagan, to ten bałagan będzie przetwarzany. I to jest ważna rzecz, optymalizacja wszystkich procesów, nie tylko w ochronie zdrowia, ale optymalizacja tego, co się wiąże z zarządzaniem potencjałem ludzkim. Każdy 1% zaoszczędzony daje profity. I o tym trzeba wiedzieć i pamiętać, jak umiejętnie korzystać z tych systemów.